Mamy indywidualny system, który nas diagnozuje każdego dnia.
Z wykorzystaniem sztucznej inteligencji to daje nam super lekarza móc w oparciu o najprostszą informację uzyskać szereg informacji o tym, co się dzieje w jego organizmie. Aby rozpoznać po głosie problem kolana, to myślę, że jeszcze jest daleka przyszłość. Wciąż jeszcze człowiek ma przewagę.
Marek Gzik, profesor Politechniki Śląskiej oraz redaktor Jarek Juszkiewicz rozmawiają o zdrowiu i biomechanice. Odkryj potęgę śląskiej nauki.
Profesor Marek Gzik, dyrektor Europejskiego Centrum Innowacyjnych Technologii dla Zdrowia. Panie profesorze, spotykamy się po to, żeby porozmawiać trochę o zdrowiu, ale może w tym odcinku tego podcastu porozmawiajmy troszkę o sztucznej inteligencji, której w ciągu ostatniego pół roku tak się jej boimy, że właściwie zaczynamy spoglądać na nią jak na rodzaj zagrożenia. A przecież w medycynie sztuczna inteligencja jest wykorzystywana od dawna, prawda?
Tak, sztuczna inteligencja to jest tylko pewien element, który związany jest z rozwojem technologii. Wiemy, że technologia zmienia świat, kolejna rewolucja przemysłowa, z którą mamy dzisiaj do czynienia, gdzie właśnie sztuczna inteligencja znajduje zastosowanie. Zastosowanie w przemyśle, w wielu tak naprawdę obszarach naszego życia, ale to, co myślę niezwykle ważne, to właśnie zastosowanie, wykorzystanie sztucznej inteligencji w algorytmach, które wspomagają decyzje lekarzy.
Czyli gdzie możemy spotkać sztuczną inteligencję, gdy pójdziemy do lekarza?
I przede wszystkim w systemach diagnostycznych. Systemy diagnostyczne wspierane są przez algorytmy sztucznej inteligencji, ponieważ sztuczna inteligencja są to algorytmy nasączone pewną wiedzą, które potrafią połączyć pewne wątki i podpowiedzieć. Tak działają systemy eksperckie, które opierają się na algorytmach sztucznej inteligencji. I właśnie lekarz, który dzisiaj ma do czynienia, załóżmy, z przypadkiem pacjenta ze stwierdzoną chorobą i musi podjąć decyzję o właściwym leczeniu, to dobrze, jeżeli tą diagnostykę połączy retrospektywnie z innymi przypadkami podobnymi, które leczone w różny sposób, które, bo jest to pytanie, które z tych sposobów dały najlepszy efekt.
Dlatego kiedyś starsi lekarze byli uznawani za lepszych, bo po prostu widzieli więcej przypadków, mogli je połączyć.
Dokładnie tak. Idziemy zawsze do lekarza, który ma, może niekoniecznie chodzi o to, żeby był najstarszy, ale żeby miał największe doświadczenie, szczególnie w przypadkach tych chorób, które dotyczą nas, czy też pacjenta. No więc poszukujemy tego, który ma najlepsze doświadczenie, ma najlepszą wiedzę, ale który jest najskuteczniejszy w leczeniu. Żeby być skutecznym w leczeniu, to trzeba rzeczywiście przerobić wiele przypadków, bo te przypadki, pomimo że wyglądają podobnie, to ze względu na masę różnych metod terapeutycznych, tak się to dzieje, że jedne są dla danego przypadku bardziej, a inne mniej skuteczne. I teraz ta diagnostyka, dobre rozpoznanie plus odniesienie do przypadków wcześniejszych, gdzie najbardziej, najlepiej dopasowany przypadek, w sensie diagnostyki stwierdzonego przypadku, później podjęta terapia dała najlepszy efekt, to właśnie o to chodzi. I to jest ta przewaga, która inspiruje i wciąż rozwija te właśnie technologie.
Jest takie powiedzenie, że ze sztuczną inteligencją jest troszkę jak z robotem lokajem, może podać szklankę wody, może równie dobrze złamać rękę, więc jednak tę ostateczną decyzję podejmuje człowiek, prawda?
Wciąż jeszcze tak. To jest związane raz jeszcze wciąż rozwijającymi się algorytmami, ale też z prawem. Prawo, szczególnie w obszarze takim jak medycyna, system ochrony zdrowia, gdzie leczenie dotyczy człowieka, zdrowia, życia człowieka, ta odpowiedzialność jest na zupełnie wyższym poziomie. Bo sztuczna inteligencja jest także w naszych komórkach, gdy podróżujemy. GPS opiera się na sztucznej inteligencji, myli się i czasami nas zaprowadzi właśnie w jakąś taką uliczkę bez wyjścia.
Drodzy Państwo, co złego to nie ja.
<laughs> Tak. Natomiast jeżeli chodzi o leczenie, ta odpowiedzialność jest już na bardzo wysokim poziomie i decyzję ostatecznie musi podejmować lekarz. Aczkolwiek ja sobie dzisiaj jestem w stanie wyobrazić, że niektóre spośród specjalizacji medycznych ze względu na wykorzystanie sztucznej inteligencji być może wkrótce odejdą do historii.
Mówił pan, czy mówi pan, panie profesorze, o diagnostyce. Także myślę, możemy poruszyć temat diagnostyki obrazowej, gdzie chyba sztuczna inteligencja weszła dość szybko. Mam na myśli sytuację, w której zdjęcia czy obrazy są skanowane właśnie pod kątem jakichś anomalii.
Tak, normalnie wykonuje to radiolog. Coraz częściej radiolog jest wspomagany technologią wykorzystującą algorytmy sztucznej inteligencji, gdzie sztuczna inteligencja, czy też tak właśnie jak radiolog, rozpoznaje dany przypadek, odnosząc do tego, co miał kiedyś z czym wspólnego w przeszłości. Sztuczna inteligencja ma tą przewagę, komputer przewagę nad człowiekiem, że potrafi przerobić retrospektywnie w odniesieniu do historycznych różnych przypadków znacznie więcej obrazów, aniżeli jest to w stanie zrobić dzisiaj człowiek.
Pewnie kilka tysięcy na sekundę, jak nie więcej.
I to na sekundę w zależności tylko od mocy obliczeniowej komputera, więc to możemy mówić o setkach tysięcy.
Czyli na przykład mamy zdjęcie, na którym ktoś w latach 90. zauważył nowotwór, to zostało zeskanowane, wprowadzone do systemu i rozumiem, że w takiej sytuacji sztuczna inteligencja mówi radiologowi: uważaj, tutaj jest coś, co jest niejednoznaczne, ale może być źle.
Tak, przy czym tu musimy jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, mianowicie na technologię diagnostyki. Urządzenia diagnostyczne 30-40 lat temu nie były aż tak dokładne. Ta fizyka, zjawiska fizyki wykorzystywane w tych urządzeniach nie dawały jeszcze kiedyś takiej jakości, jak to jest dzisiaj. Także dzisiaj połączenie jakości zdjęć plus możliwość analizy wielu tysięcy przypadków, to co dzisiaj jest w stanie zrobić komputer właśnie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, to daje nam super lekarza, przy czym wciąż odpowiedzialność co do decyzji podjętych w leczeniu wciąż spoczywa na lekarzu. A więc dzisiaj najlepszy model to jest połączenie. Lekarz, najlepiej z najlepszym doświadczeniem, plus algorytmy sztucznej inteligencji nasączone wiedzą, właśnie wieloma setkami tysięcy przypadków i to daje efekt w postaci wyboru ścieżki leczenia najbardziej efektywnych dla pacjenta.
Potężna praca przed informatykami, aby te systemy nakarmić wiedzą.
Tak, ponieważ trzeba ustrukturyzować dane. W różnych szpitalach, korzystając z danych medycznych, te dane medyczne są zapisywane w różny sposób i to trzeba zamienić na jeden format, który jest zrozumiały dla później dalszej obróbki. Chodzi o to, żeby te informacje były na odpowiednim poziomie jakości. I wtedy porównywalnie pomiędzy tymi wykonanymi skanami jest rzeczywiście najbardziej efektywne.
Słyszałem również o systemach, które są w stanie analizować głos i być może kiedyś ktoś posłucha tego podcastu i stwierdzi, pan profesor mógł mieć problem z lewym kolanem. No, może systemy tak się rozwiną, panie profesorze.
No to byłby super, bo proszę Państwa, no na szczęście nie.
No nie boli pana kolano. Nie.
Aczkolwiek no, idzie to w kierunku małoinwazyjnych metod, to jest to metod bezdotykowych, metod, które no, nie wymagają szczególnego zaangażowania, ale by rozpoznać po głosie problem kolana, to myślę, że jeszcze jest daleka przyszłość, żeby do czegoś takiego doszło.
Ale na przykład choroby serca po dokładnym skanowaniu EKG, właściwie już chyba są systemy, które tak działają.
Tak. To już są technologie, które dzisiaj sobie całkiem nieźle radzą. Są połączenia algorytmów plus EKG o mniejszej liczbie punktów rejestrujących. To już daje to, że przeprowadzenie diagnostyki staje się dużo bardziej takie łatwiejsze i szybciej dostajemy informacje. Także to jest też obszar wykorzystania sztucznej inteligencji, właśnie diagnostyka w chorobach kardiologicznych, gdzie połączenie coraz prostszych aparatów plus algorytmy dają w efekcie informację tak rzetelną jak sześciokanałowe EKG.
Gdzie w tym wszystkim jest intuicja?
No ona zawsze musi być, ponieważ wciąż są to systemy niedoskonałe. Wiemy, że sztuczna inteligencja jest też w autonomicznych pojazdach i tam są zainstalowane urządzenia skanujące przestrzeń wokół i nieprzewidywalna sytuacja może spowodować, że ten gdzie indziej, w innych warunkach doskonale radzący sobie system jednak zawodzi. Tak więc wciąż jeszcze człowiek ma przewagę, bo my mamy tą możliwość reagowania w każdej sytuacji, ponieważ nasza wiedza pochodzi z naszych doświadczeń, wieloletnich doświadczeń, natomiast algorytmy sztucznej inteligencji i systemy bazujące w zasadzie korzystają tylko na wiedzy, która jest im dostarczana. Tak więc człowiek ze względu na to, że żyje, pojawia się od młodych lat w różnych środowiskach, w różnych sytuacjach. To jest wciąż wiedza, którą my jak gdyby mamy w swojej głowie, w swoim mózgu.
Czy sądzi pan, panie profesorze, że czekają nas czasy, w których połączymy te wszystkie zdobycze technologii z filozofią medycyny celowanej, to znaczy personalizowanej? Wstajemy rano, Mówimy dzień dobry do mikrofonu, oddajemy krople krwi, choć wiemy, że ta technologia zaprowadziła jedną z twórczyń pewnego startupu na 11 lat do więzienia. Elizabeth Holmes zaczęła odbywać jakiś czas temu już tę karę, ale być może idea wcale nie jest taka zła. I mamy indywidualny system, który nas diagnozuje każdego dnia i gromadzi te dane, tworząc jakby ścieżkę naszego zdrowia.
No to jest pewne marzenie. Zresztą medycyna spersonalizowana to nie jest pieśń przyszłości. Medycyna spersonalizowana jest w wielu obszarach już dzisiaj stosowana. Na przykład implanty, które są odpowiednio projektowane i produkowane z wykorzystaniem technologii druku 3D dla szczególnych przypadków. Chociażby w rekonstrukcji na przykład po chirurgicznym leczeniu twarzoczaszki, usunięcie nowotworu. No więc każdy wygląda, każdy ma swoje cechy wyglądu i by to zachować, płytki, które są dostosowane do wyciętych fragmentów kości związanych z chorobą nowotworową, pozwalają odtworzyć nasz wygląd. I to już jest przykład medycyny spersonalizowanej, która dzisiaj współcześnie już ma zastosowanie. Natomiast to, o czym pan redaktor mówi, no to jest rzeczywiście pieśń przyszłości, bo chodzi o diagnostykę, żeby w przypadku konkretnego pacjenta, osoby, móc w oparciu o najprostszą informację uzyskać szereg informacji o tym, co się dzieje w jego organizmie, o różnych chorobach, tych szczególnie, które dopiero się zaczynają rozwijać, po to, żeby zastosować leczenie, no i właśnie, żeby albo tą chorobę przerwać, albo żeby nastąpiła jakiś powrót do stanu zdrowia.
Większość chorób jest wyleczalnych, jeżeli złapiemy je odpowiednio wcześniej. To jest też chyba także pole do popisu dla algorytmów sztucznej inteligencji.
No tak, ale wciąż eliksiru na młodość nie ma, wciąż umieramy. Także z jednej strony mówimy o tym, że wcześne rozpoznanie takiej czy innej jednostki chorobowej daje większą szansę na wyleczenie, co nie znaczy, że te technologie spowodują, że człowiek będzie żył 100-200 lat.
Zakończmy może naszą rozmowę taką refleksją. Spotkałem się z takim twierdzeniem, że ostatnie metody diagnostyczne są tak dokładne, że są aż za dokładne, że właściwie każde badanie rezonansem magnetycznym zawsze pokaże jakąś anomalię. I czy przypadkiem tą dokładną diagnostyką nie doprowadzimy do odwrotnego efektu? To znaczy pacjenci będą się bali badać, bo zawsze coś wyjdzie.
No, nawet funkcjonuje takie powiedzenie, że nie ma osób zdrowych, są tylko ci źle zdiagnozowani. Przeprowadzone badania w Stanach Zjednoczonych na dużej grupie osób, zdaje się około 2000 osób, którzy umierali z różnych powodów, pokazało, że wśród tych osób 70% miało choroby nowotworowe, choć umierali na inne. A więc i właśnie dlatego, że część diagnostyki można było zrealizować w przypadku osób, które niestety ale zmarły, bo była to dokładna metoda, ale diagnostyki inwazyjnej, to też to ujawniło pewne właśnie problemy nowotworowe, których czasami jak nie jesteśmy poddawani tym diagnostykom, po prostu nawet nie mamy świadomości, że je mamy.
Trochę to przerażające.
Czyli badajmy się jednak.
Zdecydowanie tak. To takie powinno pójść przesłanie, przynajmniej z tej naszej dzisiejszej dyskusji, że choroby mamy szansę zwyciężyć pod warunkiem, że o nich już w ogóle wiemy, a nie ulegajmy takiej propagandzie, że jak się nie badamy, to nie znajdziemy choroby, jak nie znajdziemy choroby, no to nikt nie stwierdzi, że jesteśmy chorzy.
Dziękuję bardzo. Profesor Marek Gzik, dyrektor Europejskiego Centrum Innowacyjnych Technologii dla Zdrowia, był Państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo.